Cześć ekstra zabawkowicze! Zobaczcie, co przywiozłem do sklepiku, ponieważ wczoraj się wyprzedało i trzeba było uzupełnić półki. Wspaniały, kreatywny zestaw artystyczny dla dziewczynek. Walizka jak u Escobara. Otwieramy i co w środku? Same cuda. Farbki, kredki i flamastry. Piękny zestaw z jednorożcem, który teraz jest no, bardzo popularny. W tym wzorze mamy też torebeczki Poppy. Co tu jeszcze dla dziewczynek się wczoraj sprzedało? Kreatywne zestawy do robienia biżuterii. Gumki, koraliki i drugie koraliki z bransoletkami. Super zestaw dla dziewczynki. Teraz coś dla rodzeństwa albo dla każdego dziecka. Zestaw do budowania bazy. Słomki z łącznikami. Budujesz bazę, zakrywasz kocem. Dziecko może się bawić yy, także w ogrodzie. Super sprawa. I z klocków. Tory kulkowe. Klocki kompatybilne z Lego. Tory kulkowe trzysta czterdzieści cztery elementy. O matko. I pięćset czternaście elementów. Wspaniałe klocki magnetyczne z ludzikami. Zbuduj karuzelę. To jest coś pięknego, jakość premium. Następny tor kulkowy na podobnej zasadzie. Duże klocki magnetyczne, silne magnesy, kuleczki dla starszych i młodszych. Super zabawa dla małych i dużych. A teraz coś dla chłopców. Wspaniałe rękawice Spider-Man z wyrzutnią pajęczyny. Z wyrzutnią pajęczyny oraz z figurką. A w gratisie do każdego zestawu zamówionego maska gratis. Coś dla fanów Spidermana. I z małych drobiazgów to jest nowość na lato. Łódka napędzana balonem. Dmuchamy balon, zakładamy, łódka płynie. Do basenu, jeziora i wanny. Super sprawa. Zapraszamy na kolejne filmiki. Cześć.